No dobrze, witam was w kolejnym odcinku naszego Zagrajmy w Runes of Magic i atakuje mnie tu jakaś troszka. <laughs> I nie wiem, co mówiłem w poprzednim odcinku, bo to już tydzień minął. A czemu tego nie widzę? No. Dlatego. A nie wiem dlaczego. No ja jakoś nie miałem tak czasu na granie. <laughs> Tylko mam w weekendy trochę czasu na pogranie w Runes of Magic. A nie, żebym gram w inne gry. <laughs> Tak też nie mam. <laughs> Nie mam aż tak dobrze. Nie mam aż tak dobrze, ja wam powiem. O, i widzieliście? Mamy tą zabawkę. Tam nie chciało mi się tam za bardzo tego tam robić, więc... Noc. A raczej grałem sobie na mojej drugiej postaci. Levelka tam sobie wbijałem. Ale po co mam mówić o mojej innej postaci, jak gramy na tej, nie? <laughs> Wiem, że to może być trochę przymulone, ale no... Tydzień minął. No dobrze, to robimy zadanie u tego Reja. Reja. Dobra. O, skończymy zadanie. I dobra. Mamy jeszcze u niego jakieś zadanie? Nie. To zrobimy sobie zadanie. Zaraz sprawdzę tutaj, jakie może być. Złe przeczucie. Krwawa ofiara. Tego jeszcze nie będziemy robić. W synami całego. Co? Aha, to jest to. No. Bo ja myślałem, że mam to już skończone. A... Nie wiem, czy wy widzicie to na ekranie, ale mam coś nowego. Znaczy, to chyba każdy ma, kto gra w Runes of Magic i się trochę tym interesuje. Ale nie powiem wam co, bo nie wiem, czy to się nagrywa, czy nie. A nie chce mi się teraz przerywać nagrywania i patrzeć, czy mi to się tam robi, czy mi się nie robi. Ale coś mi trochę komputer zamula. To sobie pochodzimy dzisiaj, <laughs> bo raczej nie mam ochoty <laughs> sobie jakoś tak grać.
Co my tu mamy, bo ja dawno tutaj nie zaglądałem. O, możemy otworzyć. Na ten poziom będą na razie takie słabe wypadać, no ale wiecie. <laughs> To już możemy wywalić, bo teraz jest inny event. Event, czy jak to się tam mówi. <laughs> A, miałem coś zrobić. Bo na pewno przez połowę odcinka audio nie było słychać. Więc trochę podkręcimy. O, <laughs> teraz może być. I ten gościu jest gdzieś tutaj. Jakby ktoś go nie mógł znaleźć, ale to... Nie, gdzie on jest? No dobrze, idę. Wiem, że mieliśmy drugorzędną. No, to, to akurat wiem. Bo mi się przypomniało. No, cały zdrowy. Aha, teraz będzie chodzenie. Tu mamy jakieś inne zadanie, dziwne substancje, to nie. To raczej... <laughs> Hem, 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 hem. No i znowu mam iść. To zrobię cięcie chyba, żeby was nie zanudzać. To robię cięcie. Dobra. Teraz będzie cięcie. Cięcie. No dobra, jestem z powrotem. I kończymy zadanie. Yeah. Nie ma dalej? Myślałem, że tu będzie jakieś rozwinięte zadanie. Ale jak nie ma, to nie ma. I znowu... Mm, tu bym poszedł. Albo nie, lepiej nie. Tu coś mi się tak wydaje, że już kończymy trochę yy, wyjące góry. Bo raczej yy, nie ma tutaj za dużo co robić. Zadań. Ale to w dzisiejszym odcinku jeszcze tutaj zakończymy. Nie, bo to jest tu. Nie, to jest Anglia. To jest do... To jest Ami. Tam, tam, tamto zadanie to jest Ami. Nie do jedzenia. Czy coś takiego. No dobra, to spróbujemy ubić tego smoka. <laughs> Gdzie jest ten smok? <laughs> Aha. Dobra. Idziemy ubić smoka. <laughs> Wiem, że to nie jest smok, ale dobra.
Hmm. Trochę mi się głupio to teraz te zadania robi, bo jak się nauczyłem grać na tamtym moim większym, to mam tam y, chyba trzydziesty piąty. No, trzydziesty piąty, to tam już zadania są po szesnaście tysięcy. A tutaj pięćset sześćdziesiąt cztery. A tu trzeba serce zbierać. Dobra, zbieram się. Woda. Ja nie lubię. <laughs> Ciężko mi się przyzwyczaić. Bo tam też y, jestem łucznikiem, znaczy łuczniczką dokładniej. <laughs> Bo tam chłopem ile można wbijać. To sobie zagrałem laseczką. <laughs> E, trzy dopiero. Chyba to widzieliście, że mam obczyszczony ekwipunek, to wam nie będę tego mówić. Bo szkoda mojego czasu. Może kiedyś jak będę mieć okazję, to wam pokażę. Ten jaki wielki. To wam pokażę to moje ten. Chyba że kogoś to nie interesuje, to lepiej, żebym bijał na tamtym. <laughs> Jak na tamtym? Na tym. Poczekaj. Dziewiąty. To sprawdzimy się, tylko się uleczymy troszkę. Chociaż. On ma pięćset. Co? No już, no. Jak przegram, to nie moja wina. Ja po prostu nie umiem grać. O, ale kombosy ma. I to jest istna nawalanka. Wal mu z tego. Nie! Ech, ech, ech. Widzieliście go? Żal mi cię. Cheat, cheater jeden. Znaczy nie cheater, tylko... Widzieliście? Wypił miksturkę. A tak się nie robi na P V P. Więc... Więc to będzie moja czarna lista. Jak się nazywa? Bergan. Dobra. Masz już normalnie stracone swoje.
U mnie już jesteś zerem. <laughs> Nie, że przegrałem, bo to... Mu ta wi- było wiadomo, że... No. Wygrał, jakby się nie spotował. Tak jak to... Tak jak to... Grałem w Metina kiedyś. Metina też grałem, nie? <laughs> Żeby nie było. Ale mi się wydaje, że Runes of Magic jest y, lepsze o wiele. O wiele, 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 wiele. <laughs> Bo w Metina to bierzesz całą taką grupkę i łaj. Nie pytajcie się o tego Metina, bo i tak wam nic nie powiem. Co to jest? Aha, dobra. Dobra. Rozwalimy albo przegramy tego gościa. Tylko chciałem jeszcze coś zobaczyć. Hmm, ja bym chciał to... Dobra, spoko. Bierzemy miksturki. A, dobra, mam. Czy te lepsze? Są lepsze? Lepsze są lepsze? Nie, dobra, te. No dobra. Teraz próbujemy się z tym bossem. Czek on tam ma. Jak co, będziemy się pocić. Słabo daje. A! Nie lubię właśnie z takimi, co ma. <laughs> A, widzicie? A, pokonałem go. Widzicie, jaki jestem dobry? Jo. <laughs> No, teraz to. Morale podwyższone. <laughs> Widzieliście to, jak go mistrzostwo pokonałem? No ja tak się śmieję. Bo i tak bym go pokonał prędzej czy później. Sorry, że tak mapkę ciągle włączam, ale... Cheater. Znaczy pociaż. Znaczy... A, dobra. Już przestanę go wyzywać. Wiecie, że jak to ogrom. <laughs> O, coś mi się dzisiaj język łamie. Miałem dzisiaj polskie, ale coś. <laughs> I teraz patrzcie, będzie koniec zadania. Je... O, e. Dobra, to jeszcze zrobimy to. I pójdziemy. I właśnie jak się dowiedziałem od jednego takiego gościa, ale nie na tym świecie, na tym moim trzydziestym piątym. Bo ja tam mam taką faj-, fajniuśką gildię. Może wam pokażę, może nie. I tutaj zrobiłem taki sam... Sorry, że tak mapy ciągle włączam. I zrobiłem taki sam błąd i sorry, że normalnie... Że włączam ciągle tą mapę.
A to jest mój grób, nie? Coś mi się tak zdaje? Gdzie jest mój grób? Widzicie? Nie ma. <laughs> A tego na razie nie będę wam pokazywać, jak się łapie, bo nie chce mi się. A zresztą nie mam tego. Trzy tysiące. Ojej. Jakbym tam na tych, no. E, na tych, jak to się nazywa? Na wyżynach. E, na tych wyżynach. E, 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 nie wiem, jak to się wymawia. Wyżynach Jasa, czy <laughs> ja, ja. Dobra. To tam normalnie zadania są po szesnaście tysięcy i wiem, że to już mówiłem i wiem, że się powtarzam, ale już nie mogę gadać. Więc sorry za dzisiejszy odcinek, ale nie chciało mi się dzisiaj coś gadać. Co bierzemy? To? A to, to, to jest jedno i to samo. Ja wam to powiem szczerze. To możemy wziąć. To czyli weźmiemy to. Dobra, i przeczytamy, już wam mówiłem. Jak się bestiariusza patrzy, klika się P i tutaj macie. O, troszkę mamy. A to jest chyba... Nie, to nie jest to. To gdzie jest ten ten? Aha, tu. Dobra, spoko. Upiór. Eee, misiek to upiór. Dobra. Coś tu jeszcze chciałem wam pokazać. Mieczyk. Ten jest lepszy. Ja się tak zastanawiam, gdzie ja mam runki. Dobra, ten jest lepszy, to więc skończymy dzisiejszy odcinek z nowym mieczykiem i normalnie... <laughs> A to? Mam lepsze. To jest zresztą takie same, ale dobra. To więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i to wszystko z mojej strony. I pa.